Zanim przejdziemy do tego nieporadnika, chciałem powiedzieć kilka słów na jego temat. Oryginalnie nagrałem go z myślą o TikToku, ale uzbierało się kilka minut materiału, więc pomyślałem, że wrzucę go też na YouTube. Możecie powiedzieć, że chyba za późno wrzucać taki film po tym, jak wrzuciłem już kilka filmów z tego, jak robię jakieś modyfikacje, ale z drugiej strony nigdy nie wspominałem o podstawach, o których sam chciałbym usłyszeć, zanim zabiorę się za rozkręcanie swojego Jeepa, i myślę, że znajdą się osoby, dla których ten krótki film będzie przydatny. Jest duża szansa, że jeśli właśnie kupiliście swojego pierwszego Wranglera i zaczynacie myśleć o jego samodzielnych modyfikacjach, do czego zresztą serdecznie zachęcam, to znajdzie się tu kilka przydatnych podpowiedzi. Ja modyfikację swojego pierwszego Jeepa zaczynałem na podwórku z podstawowym zestawem narzędzi i bez żadnego doświadczenia. Także jeżeli mi się udało, to Wam z pewnością też się uda. A jeśli myślicie, że powinienem wspomnieć o czymś jeszcze, to napiszcie to w komentarzach pod filmem. No dobra, nie przyciągam i zaczynamy! Cześć, tu Robert z Crazy Jeep Lovers. Dzisiaj szybki nieporadnik, jak zacząć Waszą przygodę z modyfikacjami Wranglera albo Gladiatora. Przydatną rzeczą jest taka leżanka na kółkach, e, szczególnie jeśli można zrobić z niej krzesło. Ale tak naprawdę na początku korzystałem tylko z kartonów po jakichś rzeczach, które miałem. I kładłem się na nich, żeby dokonywać tych modyfikacji nie bezpośrednio na ziemi, tylko właśnie leżąc na czymś, co mnie od tej ziemi będzie troszeczkę izolowało. Wspomnę też, że takie coś na kółkach bardzo się przydaje, żeby podtrzymać część, którą montujecie. Szczególnie jak nie macie kogoś, kto mógłby wam pomóc. Ja skorzystałem z takiego krzesła w ten sposób, żeby montować progi, osłony pod zderzak, czy nawet całe zderzaki. Jeśli chodzi o narzędzia, to naprawdę nie trzeba dużo inwestować. Ja na początku radziłem sobie z taką małą skrzyneczką podstawowych narzędzi, gdzie były klucze, dwie grzechotki i jakieś nasadki. To, co warto zwrócić uwagę, to to, żeby były dwie grzechotki, jedna taka mniejsza, druga taka większa do przykręcania grubszych śrub albo ich odkręcania. No i oczywiście w nasadkach przyda się Wam zawsze rozmiar szesnaście, który nie zawsze znajdziecie, ale możecie po prostu dokupić osobno do jakiegoś małego zestawu. Oraz rozmiar osiemnaście czasami się przydaje. Takie głębokie są też fajne, bo niektóre nakrętki są nakręcone na śruby i wtedy warto sobie czegoś takiego użyć. No jeżeli nie macie tych głębokich, to faktycznie możecie równie dobrze korzystać z kluczy Ale tutaj tak samo radzę zaopatrzyć się też w rozmiar szesnaście i osiemnaście, bo w Jeepach się on przydaje. Warto też mieć po dwa klucze lub kombinację klucz plus grzechotka z nasadką tego samego rozmiaru, gdzie nakrętkę trzymacie od tyłu kluczem, a grzechotką odkręcacie śrubę. Co Wam się przyda, szczególnie przy zdejmowaniu plastikowych elementów, tak jak ten przedni plastikowy zderzak, to jakieś narzędzie do podważania tych spinek. No tutaj mam takie plastikowe, bardzo fajne, kupiłem w zestawie w jakimś sklepie z kosmetykami do samochodów, albo taki metalowy, który kupiłem na Allegro w zestawie z różnymi spinkami i nitami. Także bardzo polecam. W garażu każdego domorosłego mechanika samochodowego powinien znajdować się W D czterdzieści, którym spryskacie śruby, które już trochę są zardzewiałe, żeby łatwiej je było odkręcić, a nie ukręcić. Elektronarzędzia nie są niezbędne, ale bardzo polecam je, żeby przyspieszyć pracę, szczególnie przy zdejmowaniu wielu, bardzo wielu, kilkudziesięciu wręcz śrubek z tych zderzaków plastikowych. Przy bardziej zaawansowanych modyfikacjach przyda Wam się też wiertło, które może wiercić w metalu. Ja tego używam, żeby przywiercać uchwyty na tablice rejestracyjne, aczkolwiek możecie znaleźć takie, które wystarczy włożyć pod ślizg liny do wyciągarki i wtedy nie trzeba niczego wiercić. Ale coś takiego się przydaje. Dobrą pierwszą modyfikacją, którą możecie zrobić sami, zazwyczaj bez problemu, są progi. A, nie będę dotykał, bo zabłocone. Odkręca się te standardowe bardzo prosto, tam jest osiem do dziesięciu śrub z każdej strony. Przykręca się kolejne albo w te same miejsca, albo gdzieś tam do ramy, aczkolwiek warto zwrócić uwagę, czy progi, które kupujecie, nie wymagają wiercenia. Zazwyczaj na stronach internetowych sklepów jest to napisane, jeżeli nie, to warto wysłać maila. Te sklepy zazwyczaj bardzo szybko odpowiadają i zapytać o to, co wymagane jest do instalacji takich progów. Do listy trywialnych modyfikacji można dodać siłowniki maski, których instalację teraz oglądacie, osłony tylnych świateł, moparowskie wzmocnienie tylnej klapy, czy też zmiana grilla na jakiś bardziej agresywny. Aczkolwiek przy tym ostatnim trzeba się upewnić, że ten, na który zmieniacie, będzie miał mocowanie na przednią kamerę, jeśli wasz Wrangler jest w taką wyposażony. Kolejną dość prostą modyfikacją są płyty pod zderzakami, tymi oryginalnymi plastikowymi. E, możecie obejrzeć sobie filmik, e, jak montowałem płytę Heavy Cruiser, coś naprawdę łatwego. Przednie i tylne zderzaki też są dosyć proste, aczkolwiek wtedy należy założyć, że spędzicie pewnie na tym od sześciu do może nawet dwóch dni. Także lepiej to robić w weekend. A i najważniejsze, jak będziecie pracować w weekend, to lepiej zacząć w sobotę, bo może się okazać, że potrzebujecie jakiegoś narzędzia i będziecie musieli skoczyć do sklepu. No wiadomo, zawsze można pożyczyć od sąsiada, jeżeli też interesuje się mechaniką. Pozostając na chwilę w temacie zderzaków, to przyznam, że rozrzut w czasie montażu może być naprawdę duży. Jeśli chodzi o wszystkie zderzaki, które sam montowałem, to zdecydowanie najlepiej wspominam właśnie ten, który obecnie Karolina ma na Rebelu, a ja na Greyhoundzie.
U Karoliny instalacja wraz ze zdjęciem plastikowego zderzaka zajęła mi tylko sześć godzin, a u mnie poniżej ośmiu. Głównie ze względu na to, że musiałem sam poradzić sobie z wyciągarką, której u Karoliny jeszcze nie było. Najgorzej zdecydowanie wspominam zderzak A E V, którego instalacja zajęła mi od piątku po pracy do końca niedzieli, czyli cały weekend. Jeśli mówimy o czasie, jaki zajmuje dokonanie jakiejś modyfikacji, to pamiętajcie, żeby nie zawsze sugerować się tym, co znajdziecie na przykład na YouTubie, szczególnie na tych zachodnich kanałach, ponieważ zachodnie, znaczy amerykańskie w szczególności Wranglery, wychodzą z fabryki z trochę bardziej ubogim wyposażeniem niż te europejskie i często z przodu ani z tyłu nie ma czujników parkowania i wtedy tam z tymi kabelkami jest trochę łatwiej, a w szczególności sam fakt ponownego instalowania tych czujników parkowania może zająć trochę czasu. I tutaj też pragnę wspomnieć, żeby patrzeć na zderzaki, które kupujecie, aby miały te otwory na czujniki parkowania, bo wtedy nie będziecie musieli po prostu ich wiercić albo po prostu z nich rezygnować. Ja w swoich filmach zawsze staram się powiedzieć, ile zajęła mi konkretna modyfikacja, przy założeniu faktycznie, że nie jestem profesjonalistą. Pamiętajcie też, że jeżeli oglądacie wideo, gdzie ktoś z profesjonalnego warsztatu dokonuje tych modyfikacji, albo ktoś z wieloletnim doświadczeniem, z różnymi narzędziami, to zajmie mu to pewnie o połowę krócej niż Wam. Ja tak bezpiecznie zakładam, jeżeli coś wymaga dwóch godzin instalacji, to będzie to albo cztery, albo sześć godzin mojej pracy. Ostatnią radą, jaką Wam bym dał, to nie śpieszcie się. Upewnijcie się, że macie dużo czasu, żeby pogrzebać przy Jeepie bez stresu. Weekend albo urlop będzie do tego idealny. Dla mnie majstrowanie przy Wranglerze jest tak samo częścią przygód z offroadem, jak jeżdżenie w błocie i sprawia mi to tak samo dużą przyjemność, więc bardzo ważne jest, żeby nic Was nie goniło. Ja czasami popełniałem ten błąd, że chciałem coś zrobić w środku tygodnia i pod presją starałem się szybko skończyć zabawę z rozkręcaniem samochodu, co trochę odbierało całą przyjemność. I to by było na tyle. Jak widzicie, nie trzeba wcale dużo, żeby zacząć przygodę z modyfikacjami. Z czasem nabierzecie wprawy, uzbieracie wszystkie narzędzia i zapas śrubek i nakrętek, a czas instalacji nowych rzeczy się skróci. Trzymajcie się i nara!